Witam. Okej. Dzisiaj sobie zagramy w taką gierkę, czyli Speed Racing Pro 2. Taka gra też wyścigowa, to jest wiele samochodów do wyboru. I będziemy mogli się po prostu ścigać, więc ja wezmę takie najprostsze auto. I teraz to się klikało Enter. I to, i wybiera się mapę. Ja sobie załóżmy taką mapę wybiorę. I zaraz powinno mnie teoretycznie przenieść. Już jestem. Oczywiście jest też taka kamera. Ale jedźmy może tak normalnie. Tylko tak może bliżej. Nie, nie, tak nie. Tak trochę za daleko, mam takie wrażenie. O! Tak jest dobrze. Jest dobra kamera. No i co, no się ścigamy po prostu. Gra chyba aktualizowana była, bo wcześniej ten samochód nie miał tego z tyłu. Tego czarnego czegoś. O! Dobrze, że to nie jest BeamNG Drive. O! Oczywiście da się też jeździć tak spokojniej bardziej, jeśli komuś na tym bardziej zależy, można też pod prąd jechać. Nawet jeśli się przejdzie tutaj na przykład całą odległość, no to można też na przykład zrobić tak, że można też zrobić tak, że jeśli chce się jeszcze dalej jechać, no to można, ale nie wiem, czy wtedy są jeszcze boty, czy nie, nie pamiętam już. Dawno nie grałem w tę grę. Kierownica się kręci, to jest na pewno na plus tutaj. No jest to tak też darmowa gra, tylko że trochę innej strony niż, z trochę innej strony niż zazwyczaj. Gry.pl. Myślę, że nawet większość z Was może tę stronę znać bardziej niż tę, z której zazwyczaj przesyłam, czyli Crazy Games.
Jeśli tak to się w ogóle mówi. No ale tamta strona też jest dobra, korzystam z niej od jakiegoś czasu. A z tej to rzadko korzystam. Ale korzystam. Właśnie, żeby w tę zagrać grę, bo ta gra była jeszcze na jednej stronie. Nie pamiętam już, jak się nazywała, ale ona zniknęła, więc szukając tej gry znalazłem tą stronę. No i sobie gram. I w sumie tyle. O! Generalnie gra jest fajna. Spędziłem w niej trochę czasu. Nie wiem, zapytać, gdzie są moi przeciwnicy, ale pewnie gdzieś daleko. Jeżeli gdzieś tam w tyle zostawiłem. Widać, że nie jest to BeamNG Drive, ale też ma swój urok. Bo to nie może obracać kamery. No ale to się trzeba bardziej skupić na właśnie takiej jeździe. I są dwa okrążenia. Z tego, co widzę. Jest też kilka map, też dużo, dużo samochodów i żeby nie było, samochody można sobie przerabiać. Mnie to jest w ogóle takie niewiarygodne, jak dla mnie jest to, że przerabiałem te samochody na innej stronie, a ta gra mi mimo wszystko to zapisała. Bo ja tutaj nie siedziałem, nie robiłem tych samochodów, to się zapisało z ostatniej... Ja chyba nie grałem w tę grę z rok, dwa i mi się to wszystko zapisało. Także to jest może takie trwałe chyba. Właśnie, i jest na przykład jeszcze raz, można chyba ściągnąć tę grę. Albo jeśli to, no to możemy sobie jechać dalej. Możemy sobie jeszcze jedno okrążenie zrobić. Możemy gdzieś na boty poczekać. Możemy w ogóle zawrócić i gdzieś tam poszukać, ale mi się wydaje, że już ich nie ma, one znikają jakby. Prawda, można sobie jeździć, ale one mi się wydaje, że znikają. No ale można pojechać tak do tyłu, jeśli nie spotkamy ich przez całą drogę, no to znaczy, że znikają. A że ich tu nie widzę, no to najprawdopodobniej zniknęły.
No tak bywa. A nie, są! O! Są jednak. Jednak nie znikają. Oczywiście tych botów też może być więcej. Tylko nie pamiętam już, jak to się robi. No i jeśli chcemy, mamy już dosyć tej jazdy, to klikamy tej. O. No i może takiego sobie. To będzie miniaturką dzisiejszego odcinka.